Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
To treningi ogólnorozwojowe z elementami gimnastyki i akrobatyki obejmujące naukę skoków na trampolinie i skoków na trampolinie ze specjalnymi deskami. Co ważne, lekcje te są bezpłatne. Organizatorzy akcji Kumulacja Aktywności chcą zachęcić dzieci z gimnazjum do aktywności fizycznej. Program daje młodzieży szansę na trening pod okiem utytułowanych sportowców, olimpijczyków, mistrzów Polski i świata. W drugiej edycji, trwającej od września 2014 do kwietnia 2015, aż 70 wyłonionych w konkursie mistrzów sportu prowadzi bezpłatne, oryginalne i innowacyjne zajęcia dla gimnazjalistów. Wioślarstwo, sztuki walki, łucznictwo, windsurfing to tylko niektóre dyscypliny, w których młodzież próbuje swoich sił i przekonuje się, że sport to przyjemność i zabawa. Program skierowany jest również do rodziców i nauczycieli, bo właśnie oni odgrywają kluczową rolę w utrwalaniu prosportowych postaw młodzieży. Skacz wysoko, mierz wysoko to hasło przewodnie cyklu zajęć. Na drugi semestr zajęć pozostało jeszcze kilka wolnych miejsc. Zajęcia odbywają się we wtorki i czwartki przy Placu Muzealnym 20. Więcej informacji oraz zapisy online poprzez stronę internetową organizatora.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.